W dzisiejszym odcinku zagram ranking i przetestuję nowego mitycznego skina, bo był tutaj w sklepie Hank i kupił go. Proszę bardzo, taki piękny. Nawet jego ikona gracza się wyposaża, bo jeszcze nie wyposażył się nic. Eee. O, tutaj jest. Jeszcze pyk, pyk, pyk i pyk. Spray, pyk i wyposażamy. To gramy oczywiście solo na samym początku, żeby go przetestować. I... O mamo, Mokordelius, tytuł gracza. Ej, jakie fajne! Opłacało się. Bo jeszcze miał troszkę gemów. A! A! Nie! Uciekłem! Uciekłem! Tarcza nie! I tak bym zginął, bo tam jeszcze było ich dwóch. Jeszcze raz. Chodź tu. Paf! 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 O! Paf! Było blisko. Czy zeskanowaliście już mój kod Q R? Bo jak nie, to skanujcie i zapraszajcie mnie. Bo już widzę, że trochę ich poszło. Nie. Nie, tu są zaproszenia. Tu są sugerowani. Ale i tak mnie zapraszajcie, jak chcecie ze mną zagrać. Polecam. A teraz idziemy. Chociaż raz muszę grać tym Hankiem. Nie ma co, chociaż raz trzeba.
Paf! I puf! A! Uciekam! W ogóle jak dmucham tym powietrzem, czy co to jest, to on się wkurza. To jest byk. Dziękuję. Uuu. Uleczyć się. Jeszcze spray. Trzeba Cubesa trzeciego. Tu jeszcze czwarty. Pyk. Tu jeszcze gaz mnie atakuje i zabija jak zawsze. No. Nie miał i tak wyjścia. Ostatnio gra. Idziemy. I puf! No ja! No! Pyk w Rosa. I koniec Rosy. Patrzcie, grom idzie. Po króliczku będzie. Puf! Nie ma króliczka. Puf! I nie ma skarbonki. E, mega fajny skinek. Jeszcze nie dostał ulta. O, też fajne. Chodź tu, ból teraz. Ból! Aj, tak blisko! To teraz ranking. O, jest ranking piękny. Jest Hank na przodzie. E, na pewno zagramy nim w rankingu. E, nie, no taką mapę to muszę zabiorę. E, nie mam go zbytnio. Może źle pójść Hankiem, ale zobaczymy, no, jak mi pójdzie. Franka. Niech zablokują Dynamike'a. Nie, off, yes.
Jeszcze tam ktoś mnie zablokował. O! Chociaż mam przynajmniej gadżet i stampower, ale na dziewiątym to tak. Zobaczymy, jak pójdzie, tak? Tu jest dużo ścian, więc będą mieli trochę problem. Pyk. I trzy, dwa, jeden. Tik też to będzie dobry. Będzie też rzucał. I jedziemy tym bykiem. Ło, jaka emotka on ma fajno. Chodź. O, nie, tarcza. No, myślę, że to jakoś lepiej pójdzie, ale Rapsa tak w ogóle tu nie widzę w akcji. No właśnie, bardziej taki Leon. Mogłem wybrać Leona. Aha, bo to jeszcze jedna runda jest, bo to szybki jest, to G G. Tylko mogę powiedzieć. G G. Pam. Pam. Tarcza. Jest! Tarcza! Tarcza! Jest! To już po on wiedział, że zastanawiał się czym. I wiecie, to aż czemu nie brać Hanka? No nie, i przez to Hanka stracił. Dobra. Tu zabiorę Edgara. A zablokuję Franka.
No nie! Zablokował mi. To chcę Bibi grać. Albo nie, Spike. Albo nie, Bibi. No Bibi mi zablokowali też. Oni blokują to, co ja chcę wybrać. To już przegrana będzie. No wybieraj tego konia. O, Broka jednak. Nie, nie, ośmiu to nie. Broka. O, jest. Jeszcze to możemy wygrać jednak. I lecimy. Pyk. No! No! <laughs> Nie, ja nie mam sił już normalnie grać ten ranking. Jakby nie zablokowali to, co ja chciał wybrać, to my wygrali może. No tak to na pewno. Ja widział kto, że prawie by wleciał, ale to już mnie nie interesuje. Nie, to już nie ma sensu. Czemu on to nie obronił? No i ten. Był... O! Jeszcze ten Spike już się tak długo ładuje atak.
No jeszcze raz. A, on był nadal w tym kółku. Ten Rico. Już nie da się po prostu. Nie da się. Ten Michael. A, już zablokował ktoś. To Franka. A ja wybiorę. Albo nie, małpa może wybiorę. Tylko stan power zmienić. I proszę. No oni też w ogóle zablokowali Franka. I co jeszcze wybiorą? I co tu mamy? Ja śmiobita na dziewiątym. Ej nie, ja też miał Hanka na dziewiątym, więc nic nie mówię. I fajny skin do Gale'a. Woo! Woo! Uciekłem i szybko zabrał ta gwiazdka. Im. Ui! Colt stoi! Puf, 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 puf. Aj! Ucieczka! Aj! Ucieczka! Um, jeszcze to spowolnienie! Pof, pof, pof. Uuu, uuu. Ultem bym nie zdążył. Ale teraz używam. Jest. I łatwo. Chyba będzie pierwsza wygrana rankingu.
W ogóle ta gwiazdka Otisa. I mogłem ja zabrać, bym szybciej się ewa- ewakuował. I teraz ucieczka. No nie! Nie przeskoczył! Paf! O, nie! O dobra, wygrywamy. Jednym punktem. Nie! Brock, uciekaj! Paf! Paf, paf! I teraz zbijemy. Tak jest. Ja nawet w locie. Latająca małpa. Może jeszcze wbija. Epic! Spray do Emz. To kolejny meczyk. W ogóle stardropy się odnowiły. I Edgara wybieramy, Franka blokujemy. Zagrać. No, patrzcie. Czy to mój sen? Ja chciał wybr- wybrać Edgara. Taki sen, nie? Dur mi go blokują. Hardkorowa kopalnia. Fajna nazwa. E, to czekamy, aż on wybierze od nich. Na pewno to Jessie i Leon mają hyper. A my nie mamy, ja tylko mam. I zero. Halo. To już powinno się zaczynać. Jest zero. Jakby co, to nie zagrał w tom meczu, bo dur było zero. I musiał wyjść i wejść. W ogóle jeszcze tu nagrody jakieś. Tu odnowione Star Drop, jak mówił. I lecimy.
Ostatni mecz to jest. Cordelius chcę wybrać. Niech mi zablokują tego Cordeliusa teraz. A ten coś blokuje? O, w końcu Otisa. Melody. Cordelius. Jeszcze jakieś powiadomienie przyszło. I co jest? Bonnie wybrał. Fajny skinek nawet. Tutaj, pokurzek szczelosz. Ło, ośmiornica. Chodź tu. No co jest? O, co? O co chodzi? Teraz wczytało do tej. Przecież ja stracę ranking na pewno. Chyba za dużo ludzi. Nie, ja już muszę chyba kończyć. Jak to. I mnie na pewno na zbiorę klejnotów wyrzuci. Albo dadzą mi czerwoną kartkę. Za nic! O, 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 blokuj, nie. Miał ataku. A oni wygrali czy przegrali? Melody. O, otruła się. Ło. Ja, że uciekł. Jeszcze zmarnował gadżet. Nie, nie miał gdzie uciec. Wow. Ło, nie, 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 nie. Yes! Ale było blisko, żeby oni wygrali. A, dobra. Jest jeden. Zomie wczyta do kolejnej gry. Co zagrał zbiory klejnotów. Ej, dziwne. Boją się mnie, boją się mnie. Chodź tu, Chester. Uuu. Pam. Pam. O nie, nie, nie. Ultamo.
Bo, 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 i ogłuszył mnie. Myślał, że miał bomba. Dobra, przy... Zginął. Leon. Wow! Wow! Puf! Jeszcze zjadła grzyba. Puf! Puf! E. No nie! Ulta użył. A, no nie, jakby nie ta nutka! Jest jeden jeden. Proszę wygrać, to nie chcę przegrać. A może wygrali tamci raz, razy trzy dostana. I diament dwa dostana. osiemdziesiąt H P Jackie. Melodię tu średnio, bo te nutki widać jej. Ło. No lecza się, a ty nie. No, patrz, uciekło. No nie, i zabił mnie Chester. Ajda tam. Lecimy. Oj, no te nutki. Jednak te nutki są dobre. Nawet jak je widać. Chodź tu, Melody. Nie odpuszcza ci pięć H P. Jest. Ta. My czy oni? My czy oni? Jest! Nie? Co? dwadzieścia? Nie. Nie. E, chyba mi wbiło. I zacząłem... O, Mythic happens. No patrz. Dostał za nic, bo mnie wyrzuciło do innej gry. To w dzisiejszym odcinku to już na tyle. Dziękuję wszystkim za oglądanie. I pamiętajcie, kod Q R skanujcie.